Witajcie, mam fajny sposób na łapanie rybek, zwłaszcza gdzie jest dużo kamieni. Chodzi o Malawi. Taka pułapka z pleksy, z dziurkami, ona jest lekka, zatapialna. Niecałe 30 cm na 20. Dziurki, wiadomo, nie? Wtedy wchodzi do wody. Ona jest lekka, że jak jest pełno kamieni na dnie, to też można sobie położyć na kamienie. I mamy taką zapadkę na takiej żyłce. Ta żyłka ma kilka metrów, żebym po prostu mógł się oddalić od akwarium. I albo zostawiam gdzieś tą żyłkę, przypinam sobie i czekam, aż wypłyną, albo sobie trzymam tą żyłkę na drugim końcu i po prostu czekam, nie? Czekam na rybki. Daję oczywiście tabletkę jakąś, nie? Do środka. Wiadomo, nie? Musi być jakiś wabik. W zależności od 1 do 3 przyklejam na boki albo na dno. Robię to już jak jest w wodzie, nie? Wtedy łatwiej się, wtedy się przykleja, tylko tu na potrzeby filmu pokazuję gdzieś tak mniej więcej tak kleję. No to teraz pokażę, jak to wygląda w praktyce. To czas na praktykę. Zanurzone, to mówię, ja mam tu na piasku, ale to jest takie lekkie, że jak miałem więcej kamieni, to na kamienie kładłem. Przyklejona jedna tableteczka. Dokładnie 10-20 sekund temu zanurzone. Trzymam żyłkę sobie. O, już jedna wpłynęła. Widzicie, sobie pływa. Często jest tak, że nie wpada od razu ta, na której nam <laughs> zależy, a nieraz wpadnie 10 naraz, nie? O, tu już pływają, patrzcie, cyk i zapadka. No i podnoszę to i wtedy łapką wrzucam. Nie, tu już następna chce wejść, widzicie, nie? Tutaj, o, tutaj sobie siedzą ładnie. Najgorzej jest, jak chcę konkretną rybkę, to czasami trzeba dłużej posiedzieć, nieraz 15 minut, 10, nie? I ten. Jest też taki sposób, kiedy ryba się boi, to wtedy wkładam kawałek kamienia jakiegoś do środka, wtedy już swobodniej wpływają, ale to rzadko się zdarza, żeby nie wpływały. Jestem w stanie prawie całą obsadę tak wyłapać bez wyjmowania kamienia. O, zobaczcie, znowu wpłynęły, cyk, nie? Widzicie, i to tylko jedna tabletka, jak jest więcej. I mówię, to jest dopiero parę minut na potrzeby filmu, tak szybciutko to wrzuciłem, nie? Takich ładnych rybek nie wyłowię oczywiście teraz, nie? Tylko specjalnie tak, żeby pokazać. O. Widzicie? Także mam nadzieję, że komuś się to przyda. Pozdrawiam serdecznie.